Co by tu dzisiaj ugotować? Dynia! Mamy dynię, mamy nieograniczone możliwości. Możemy z niej zrobić zupę, możemy zrobić przystawkę, drugie danie, a nawet deser. Yy, możemy ją przyrządzić na słono, na słodko bądź pikantnie. Zawiera mnóstwo błonnika, przeciwutleniaczy oraz mnóstwo witamin. Mamy dynię, zobaczymy, co podpowie nam Thermomix. Wpisujemy na przykład zupa z dyni. Szukaj. Może ta, o, ta pięknie wygląda. Przed włożeniem dyni do piekarnika skrapiamy ją oliwą oraz posypujemy ziołami, tymiankiem i rozmarynem. Proszę. Mamy już dynię upieczoną dwadzieścia minut w piekarniku z oliwą i ziołami, więc kontynuujemy przepis. Thermomix nam wszystko podpowiada. Mamy teraz włożyć do naczynia miksującego marchewkę. Proszę bardzo. Teraz imbir, cebula, łyżeczkę koncentratu bulionu drobiowego wykonanego w Thermomixie. Proszę, to jest bulion wykonany przeze mnie w Thermomixie. Zakładamy miarkę na pokrywę. Klikamy dalej. Ustawiamy piątkę. trzy sekundy i mamy rozdrobnione warzywa. Teraz dodaję czterdzieści gram oliwy. Teraz zioła. Pół łyżeczki gałki muszkatołowej mielonej, pół łyżeczki tymianku suszonego, jedną łyżeczkę soli Pół łyżeczki rozmarynu. Zakładamy miarkę na pokrywę. Ustawiamy obrót jeden i przez pięć minut Thermomix dusi. Dodajemy upieczoną dynię i miksujemy piętnaście sekund. Do zmiksowanej dyni dodajemy sto pięćdziesiąt gram mleka oraz sześćset pięćdziesiąt gram wody. Jeszcze tylko pieprz i gotujemy przez pięć minut.